Cześć Bzyk, witam serdecznie.
Cześć, cześć, cześć!
Halo, halo!
Ej, ja cię dotykam i nie działa. I ten, ale jak będzie...
No, to nie działa, ale jak wejdę na trawkę, no to już prawda nie żyje.
Aha, 1-0.
Uuu.
Ej, liczmy sobie!
Ty, ale patrz, patrz!
No.
Oczy Bzyka popatrz.
Patrzę.
O nie, co to jest i tak?
O nie! Mamy impostora tutaj!
Ja nie dotykam!
Wywal go! Wywal go!
<chuckles>
<laughs> Jaki impostor!
Wywal go!
Ty jesteś impostorem.
Ale nie możemy niczego dotykać.
Ej, ty jesteś najbardziej zielony.
Trawy, koloru zielonego.
On jest najbardziej zielony, Dave jest
Ale to nie, ale ja
Prawda.
najbardziej zielony.
nie jestem zielony, tylko...
To jest żaba, nie, ty jesteś żabą, ty jesteś żabą, ty jesteś...
Nie! Co sobie?
A, ginie, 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 giniesz, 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 dawaj.
Idę na trawę! Na trawę z nim!
Nie, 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 błagam,
Się...
Tu.
błagam, tylko nie na kolor zielony.
O, a!
Tylko nie na kolor.
<chuckles> Dobra, panowie, no kto pierwszy zginie, ten jest słabszy i przegrywa w
O, ale przeżyłem zawał.
Siusiak, dobra.
takim razie.
No
<laughs>
No.
ja ci dam, dobra, dobra, jeszcze czego.
<chuckles> Oni się biją, a ja korzystam.
Jeszcze czego. Nie, przestań, przestań, nie, zginąłem!
No! No jest
Nie można dotknąć koloru
Ja korzystam z tego.
frajer.
zielonego, to jest straszne, dobra.
Ja z tego korzystam.
No, trzeba uważać na ten zielony, bo on jest mega zdradziecki. Ej, a czajcie to, że stoicie sobie na ziemi i nagle wyrasta trawa i giniecie? To jest dramat.
To jest straszne, to jest koniec.
O kurde.
To wtedy...
To jest dramat, to jest dramat.
A ja wypadają itemy, nie? O kurde.
Ej, zabrałeś mi całe po prostu jedzenie, Paweł.
Tu mogę wejść? Mogę, tu nie mogę wejść, tu jest trawa, tu jest osadnik.
To...
Czekaj, uważaj, uważaj na podłogę!
Tu mogę wejść, o.
O nie! Nie, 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 kurde!
Let's go!
Wziął mi jedzenie!
<laughs>
Wziął mi moje jedzenie! Oddaj moje pożywienie!
Dobra, ja sobie idę po drewno, oni się biją.
Oddaj moje pożywienie.
To ja sobie to
Nie.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
zniszczę.
Ja trzeba tak, ej, jak my to
Myk. Myk.
Załatwmy to konstruktywnie.
przejdziemy?
Pa.
Tak?
Aaaa!
O.
Nie dało się tego inaczej zrobić.
Tam, tam.
Panowie, ej, jaki cel jest tego?
Nie. Dobra.
Gdzieś diamenty czy nether?
Cel tego odcinka to rozwalenie Marka.
To jest, nie dotknąć koloru się... Nie, no proszę cię, no błagam, no tylko nie to, to jest
<chuckles>
Ta!
tragiczny cel. Nie.
To jest najlepszy cel odcinka, jaki może być.
O, o.
Mój ulubiony. Dobra, a na poważnie?
Ej, ej.
Może damy sobie jakieś wyzwanie, że musimy coś zrobić.
Test przyjaźni, diamenty. Test przyjaźni, panato.
Test przyjaźni?
Ja sobie robię kilof.
<laughs>
<laughs>
O, tu jest kamień.
<laughs> Test przyjaźni. <laughs>
Przyjaźni, nie no, żartuję.
Jak wam idzie ten test przyjaźni?
Chodź zobaczyć, chodź zobaczyć.
Nie no, dobrze. No, no, czekaj, czekaj.
Ej, was, jak ja tu, a, tutaj wodą mogę przejść.
Test przyjaźni.
O, dosyć twojej przyjaźni mam!
Ja tu nie stoję, ja tu mam...
Nie, nie!
<laughs> Wysypał się, ja tam nie stoję, to mam gdzieś.
Yeah. Idę do ciebie, Paweł.
O nie, pająk.
Masz się za łatwo tam. Trzeba Pawła.
Dobra.
Wiesz jakiegoś Paweł ma itemy?
Nie.
Trzeba go rozwalić.
A.
Ej, dobra, masz rację, dobra, dawaj go, dawaj go, gdzie on
A.
Ej, ale pa jak on się spęki.
jest?
Czekaj, cwanie.
Dobra, myk.
Pa, chłop ma już kilof.
Myk. Myk.
Bo to...
Myk.
Kurde! Idzie z progresem.
Myk.
Ej, nie można też tego nie dotykać. Kurde, liści, uważajcie na liście też.
No, nie trzeba liście, trawę, wszystko.
Ej, a co z creeperem? A co z creeperem?
On zielonego koloru, nie?
Ej, a creepera można bić?
Ja też nie można dotykać. Nie można go dotykać, no nie.
O kurde. No dobra, to trzeba uważać na creepera.
Zginiesz wtedy. Musisz uważać mega.
A, przepraszam.
Tam jest creeper, Paweł!
Dobra, ja już mam to jedzenie.
No nie
A!
Dobra.
przeprowadzaj tutaj tego creepera! Czemu ty to robisz?
A!
Czemu ty to zrobiłeś?
Ej, czekajcie, ja tu muszę...
Czemu ty...
Golemie! Żelazny golemie, chodź tu do mnie.
Dobra, dobra.
A! Szybko.
No, pyk, pyk,
Ej, musicie mi pomóc.
Gdzie jest golem?
idę, idę, o, idę, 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 idę.
No widzę go, właśnie go biję, biję go. O, czekaj, szybko, szybko, bo mnie wyrzuci, bo mnie wyrzuci.
A nie, on tamtego golema bije. Boże święty Marek, poradzisz sobie.
Dobra.
Musisz przetrwać jeszcze chwilę.
Zginę!
Nie! <laughs> O nie, jak jest zdenerwowany! Nie, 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 nie. Dobra, nie, koniec tego.
Dobra, dobra, teraz, teraz, teraz. Weźcie mnie, ej, on nie, aha, on nie
Co ty robisz?
Myk.
jest zdenerwowany. No nie, to jest...
Myk.
<laughs>
Dobra, ej, naprawdę ja bym to przeżył, gdyby nie ty.
Trawy nie mogę dotykać.
Dobra, weźcie, czekajcie.
Dobra, chodź, nie biorę twoich itemów, ho. Ho.
Dzięki, dzięki, ty jesteś miły chłopak.
Ho, jestem prawdziwym przyjacielem.
O, dzięki.
Chodź.
Myk.
Jak miło. Dobra, thank you, thank you.
Dobra, co ty tam robisz? Co ty tam robisz, Paweł, z nim?
Trzeba go zabić.
Czemu ty go zaatakowałeś? To jest zły pomysł, panowie, ja się w to nie wtrącam.
Mek, mek, dobra, walimy go.
Ale czemu ty go bijesz z kilofa? Zrób sobie miecz. Miecz sobie zrób.
Nie, bo ja nie mam, nie stać mnie na miecz, nie stać mnie na miecz.
No jak cię nie stać na miecz? No na pewno ci stać na miecz. Paweł ma dużo itemów, dobra.
Dobra, szybko. Dawaj, Paweł, dawaj tem, dobra, zabierzemy mu żelazo, dawaj, szybko, zabierzemy mu żelazo, szybko.
Pomogę wam, pomogę wam.
Dawaj, żelazo zabierzemy.
Pomogę wam, pomogę. Pomagam!
Ej, patrzcie, to, o, 5 żelaza!
No i wziął, no!
Siema, 5 żelaza!
Wziął ten, co najmniej zasłużył.
Uuu!
Wziął ten, co najmniej zasłużył.
A, ten co na mnie zasłużył, dobra, dobra.
Ja tu się poświęcam, a ten se zabiera.
No właśnie, on wszystko kradnie.
Nie, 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 nie.
Powinieneś to oddać.
No co wszystko kradnie, nieprawda.
O nie, tego to jest sadzonek nie mogę dotykać nawet.
Nie można, trzeba uważać, no, no.
Nic nie można, no to jest kurde ciężka sprawa. Dobra, ej, zombie idzie!
Oj, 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 dobra, co teraz?
Myk.
No, dobra, wiecie co?
Zombie!
Myk.
Musimy znaleźć teraz źródełko lawy.
Myk. Myk.
A jakie źródełko
Robimy źródełko lawy.
Ale mam chleba.
lawy? Źródełko lawy?
Tak,
Ale mam
Źródełko lawy?
źródełko.
Ej!
chleba.
Zombiak!
O co? On jest tutaj nieśmiertelny, ja mogę robić wszystko, one mnie lubią, one mnie
Dobra.
Zombie jest
kochają.
Kradnę.
zielony, dotknąłeś zielonego.
No niby tak, ale on nie jest taki zielony w 100%.
Aaaa!
On jest taki...
Dobra, przegrałeś już, przyznaj się, że jesteś słaby.
No nie, no co ty gadasz, ale ja nie zginąłem, to nie, to się nie liczy.
Za to powinieneś wejść właśnie na trawę.
Nie. No właśnie, za
O nie, no proszę.
O, tu jest cała ośmiornica świecąca.
takie zachowania.
Co z niej wypada?
No, no, no.
Ej, panowie, czy mogę was prosić o jednego cobblestone'a?
Fajne, jest nic nie wypada. No. O, co jest?
Jednego cobblestone'a.
Nie.
A, chcę ją zabić.
Dobra. Dobra, chodź, chodź.
Jaka ona jest szybka.
Proszę.
Chodź za mną, chodź za
Co mnie bije?
Proszę.
mną, chodź za mną. Chodź za mną.
No co jest?
Cobblestone'a daj. Daj mi.
O, proszę, proszę. O
Dzięki.
Ej, zabił mnie ten.
nie, nie, co, zostaw, zostaw go!
A, dzięki! Nie!
A!
Nie no!
<laughs> O nie, to...
Wszystkie itemy!
Ej, czekaj,
Jaki?
Jasny gwint.
faktycznie, czekaj. Zbieram, idę ci, dam ci, spokojnie.
Waliło kogoś? Gdzie jest mój chleb?
Ej, no kurde.
Dam ci, dam ci, dam ci.
To jest ten kilof.
Dam ci, dam ci, spokojnie.
Czemu on tak ciosa tym?
Ha, i tak ci wziąłem twojego kilofa. He.
Nie, zostaw mnie, dobra, oddaję ci itemy, łap itemy, łap itemy.
Pomocy, kurde!
Łap itemy.
Nie mogę nic zrobić.
Paweł!
Halo,
Co ty robisz tam, Paweł?
Nie mogę. Bo mnie bije!
no bo ty zginąłeś.
Wiesz, co mnie bije?
Halo.
Co cię bije?
Aha, ty patrz, trójząb, pana tego trójząba.
A, dobra, zabiłem. No.
Dobra.
Jaki trójząb?
Lecimy z pomocą. A, dobra.
Jasny gwint. Dobra,
Dałeś
Ej, oddaj
zabiłem.
radę.
mi mój kilo, Dawid. Dawaj mi mój kilo.
Jaki kilof?
No
A
Jaki kilof?
kilo, no ta, jaki kilo,
topię się.
<laughs>
Jezus, to jest niebezpieczne.
jaki kilo.
Trzymaj.
Ta, taki kilo, oddawaj mi mój niebieski, znaczy ten,
Dobra.
Nie.
Ja idę szukać cave'a.
kamienny kilo.
Wy się kłóćcie o coś, a ja idę szukać
Ale jaki kilof?
No.
cave'a.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy z tobą.
Ała, no czemu mnie non-stop ciągle coś bije?
No, no, jaki kilo, a chłop ma w ręce. Dobra, musimy uważać, musimy uważać.
<laughs>
Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Nie, dawaj, dawaj, dawaj.
Jabłko.
Ale uważaj na dystans go rób.
Jabłka.
O, dobre, dobre.
Ta, na dystans, na dystans. I teraz patrz, teraz trzeba tak się przekopać.
Nie możemy zielonych rzeczy nawet zbierać.
O, pięknie.
Pyk, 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 ziemniaki zbieram. Dobra, gdzie idziemy?
Dobra, musimy iść do kopalni, idziemy do kopalni.
Szukać cave'a. Szukanko cave'a.
Ta, idziemy,
Okej.
Cyk.
ej, tam jest Enderman. Dobra, Enderman się przyda.
O, dobra.
Chodź tu, Endermanie, chodź tu do mnie.
Dobra, drewno jest.
A, szybko uciekamy, czekajcie. Ej, Enderman mnie goni.
Czemu ty zaatakowałeś
Co ty zrobiłeś?
Enderman, Enderman,
Endermana?
Co ty
Enderman, Enderman, Enderman.
Czemu ty zaatakowałeś Endermana?
zrobiłeś?
Czekaj, dobra, dobra, spokojnie. Bijemy go.
O, mnie też teraz atakuje przez ciebie, kurde, no. Marek, czy ty zawsze myślisz o sobie?
No i dobra, dobra, wal go, wal go.
Nie mam z czego
Wal go, wal go, wal go.
O nie, czemu to jest sama trawa?
go, nie mam z czego.
Ej, gdzie tu jest cave'ek?
No jak nie, skillofa go wal.
Nie mam kilofa.
Ja nie mogę.
O, dobra, perła z moja, siema. Elo, dzięki za perłę.
Nie mam kilofa. Nie mam kilofa.
Tak.
Pyk.
<laughs>
Czemu nie mogę dotykać zielonego? To jest ciężkie.
To jest mega ciężkie.
Paweł!
Idziemy teraz w świat. A co wy robicie?
Paweł!
Ale bym was prankował.
Co ty tam robisz?
A!
Prankowałbym was kolorem zielonym, ale niestety nie mam go.
Kurde, ale się boję, no. Jak ja mam teraz wyjść z wody?
A, o kurde! O, nie zabiło mnie!
Bądźcie ostrożni, bądźcie mega, ale to mega
Dobra.
O.
ostrożni, czujni.
O Jezu, tu jest zombie villager.
Zombie idzie, zombie idzie. Zombie na 12.
O nie, spadaj.
Musicie być ostrożni, musicie uważać. Dobra, ja mam...
Dobra, nice, ładna robota. Dobra robota, przywoływaczu.
Nie, nie, pająk, pająk, pająk do mnie idzie, a, pająk! Pająk mnie odpycha!
Ja se zbieram drewno.
Aaaa! Szybko, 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 szybko!
Myk.
Pyk, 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 pyk.
Jak my znajdziemy cave'a, to ja nie wiem, naprawdę, to trzeba po trawie chodzić.
Aaaa! No, jak wejdziemy, to już tylko kamienie są, to easy, musimy go tylko znaleźć. Gdzie wy jesteście?
Tak, ja zaraz idę kopać się.
O, widzę was, widzę was.
Nie wiem, ja zbieram sobie węgiel jakiś taki.
Idź!
O kurde, ale było blisko.
Idź!
Dobra.
Dobra,
Dobra, ja robię parkura, ja
Jem.
elo.
robię parkura.
Dobra, elo, elo, elo.
Patrzcie. Ej, wy też? Ej, wy też?
Jak stąd przejść?
Czekaj, trzeba tak, trzeba tak.
Ej, wy jesteście najgorsi, przecież tu się zaraz trawa zrobi, tu się zaraz trawa zrobi. Ej, dobra, robimy parkura śmierci, dawać. Tutaj?
Nie!
Nie, ja robię parkura.
Jaki parkour śmierci?
Teraz tu, teraz tutaj, teraz następny tutaj.
Ty jesteś nienormalny.
Nie, no to jest najgorsze.
Ty jesteś nienormalny.
To jest najgorsze.
Dobra, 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 patrzcie, robimy tego parkura.
No ty, ale cham!
<laughs>
Jaki frajer!
Ale cham!
I wszystkie itemy wziął. Wszystkie itemy, jaki złodziej.
Dobra, dobra, oddaję, no oddaję, no oddaję.
Ja.
Dobra, dobra. No
Jak tutaj
To
nie, bądź taki,
niemiłe.
była
czekaj, czekaj już.
Niemiłe.
najbardziej chamska rzecz na świecie.
Nie, no
Najbardziej
To było serdecznie niemiłe.
przepraszam, łap, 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 palion, palion, palion.
No nie!
No,
To było mega niemiłe, naprawdę.
to nie była moja wina, to nie była moja wina. Czekaj, chodź tutaj wodą, wodą możesz przejść.
My powinniśmy współpracować.
No przepraszam, przepraszam, już ci daję wszystko.
Dobra.
Już ci daję wszystko, co chcesz. Proszę tutaj chlebek,
A ja będę
Jedzenie,
chlebek.
kopać kamień.
jedzenie.
Ja będę kopać kamień.
Łap, łap, łap.
Biorę kamień.
Wszystko, wszystko. Masz kamieniek, ale my potrzebujemy...
Mam.
Nie, o, ale cię przestraszyłem. Dobra, dobrze, że na dirta można skakać.
Ej, dobra, chodźcie, chodźcie szukać kopa cave'a.
Kop cave, dobra.
Kewika, no tak, to jest podstawa. Dobra, o nie, a ja już chciałem skoczyć na trawę.
Tam, tędy. To jest, ja płynę przez świat cały. O, tu mamy
Którędy?
Musimy tędy.
tego, żwirek.
O, tam jest.
Tutaj, tutaj, tędy, tędy, tędy. Żwirek, o! I teraz jedyne, co musimy znaleźć, to źródło. Aaaa! Nie bij, nie bij, proszę.
Nic nie robię, nic.
Tak, nic nie robię, nic nie robię, na pewno.
<laughs> Nic nie zrobiłem, no. Jest jakiś przewrażliwiony, no.
Dobra.
Płynę nurek, robię nura, robię nura.
Jedyne, co potrzebujemy,
Dobra.
Robię nura.
źródełko lawy. Jak mamy źródełko lawy, to przechodzimy do Netheru.
Nie da się płynąć.
Jak tu nie ma cave'a żadnego.
Jak ty chcesz to zrobić?
No bo mam już wszystko, bo mam już wszystko.
Jak ty chcesz przejść do Netheru, tak po prostu?
O, szybko.
Potrzebujemy tylko źródełko lawy.
Ale po co ci źródło? Ale co? Co? Niemożliwe.
Tutaj nic nie ma, panowie, tutaj nic nie ma.
No źródełko lawy!
Panowie, szkieletony!
Dobra, zaraz coś znajdziemy!
Jesteśmy otoczeni!
Zaraz coś znajdziemy!
Jesteśmy otoczeni!
Dobra,
Nie możemy glonów nawet dotykać. Jesteśmy zagubieni, tutaj nic
No nic nie można,
to
nie ma.
nic nie można. Ej, to jest najgorsze miejsce chyba, jakie widziałem w życiu.
jest koniec, koniec, koniec.
Patrz, bez wyjścia.
Nie, spokojnie, zaraz coś znajdziemy, ej.
Ała!
Bez
Zaraz
Zaraz znajdziemy
wyjścia!
czemu do mnie strzela ten kasztan?
jakieś źródełko lawy.
No co jest nie tak?
<laughs>
Kurde, jestem najdalej z nich wszystkich.
Jem posiłek. Ej, uważajcie, bo one wchodzą do wody, te szkieletony.
Wow, faktycznie, faktycznie, szybko, szybko, szybko!
Dobra.
Ej, dobra, cięcie robimy, czy co?
Halo?
Nie!
<laughs>
<chuckles> Ja płynę.
A, bije jakiegoś kurde wodnego majstra. Ej, nie da się go rozwalić.
Chodź, szukamy cave'a, chodźcie, chodźcie, szukamy cave'a.
Dobra. Kurde! Gdzie ty jesteś, Paweł?
No czekaj, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Płynę. Żółwik! Żółwik jest zielony, go nie tykamy.
Boże, ej, teraz jak ktoś zginie, to jest koniec.
Ja teraz znajdę cave'a.
Jak ktoś teraz zginie, to jest koniec.
Nie no, weźcie sobie łódkę zróbcie.
O matko, test przyjaźni, test przyjaźni.
Jak sobie zrobicie łódkę, to jest banalnie.
O, daj. A, test przyjaźni!
A!
Creeper! A się wystraszyłem.
Ojo!
Dobra,
Ojo!
Ej, płyniecie, wy macie łódkę?
czekaj. Nie, chwila, robimy test przyjaźni, pa.
Chodź, Marek, łódką.
Dawid, test przyjaźni. <laughs>
<laughs>
Ha, test przyjaźni, test przyjaźni.
Dobra, chodź, chodź, chodź do łódki.
O,
Nie? Dobra, dawaj, dawaj, idę do ciebie.
Chodź do
Ulala.
płynę po was, płynę.
łódki. Jesteśmy razem w łódce. O, widzę cię.
O, widzę was. Dobra, nie, płyńcie tam, tu jest, ja tu mam ujście.
Ujście.
Ujście rzeki.
Ujście rzeki.
No to płyniemy za tobą, no co będziemy, kurde, dookoła.
Ujście rzeki.
Czekaj, ale tutaj naprawdę nie ma żadnego cave'a, nie widzisz nic dookoła?
No właśnie, no nie, na razie nie ma nic.
Dobra.
Są jedynie pustki.
Kurde.
Chyba że cave. O, podwodny cave.
O, halo.
Ale to ciężej będzie chyba znaleźć.
Ej, pod wodą. Nie, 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 nie. I w ogóle nic nie widzimy. Przecież pod wodą nic nie widać. Oh my goodness.
Hop, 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 hop.
<laughs> Hop, hop, hop. Co ty robisz?
Nie.
Jump, jump, jump.
Das ist was!
Myślę, że to jest cave, ale
Dawaj go na trawę.
Dawaj!
Paweł, Dawid, dawaj go na trawę.
Na
Albo
to nie jest cave.
trawę.
na cokolwiek. Na zielony.
Ej, chodźcie, tu jest cave podwodny, idziemy?
Dawaj go.
Bitwa! Gdzie?
Dawaj go. Dawaj go.
O, zbugowane.
<laughs>
Ej, nie ma!
Na trawę, na trawę, na trawę, na trawę, już.
Dobra,
Już na trawę.
Nie ma naprawdę, nie ma.
prowadź!
O, łódka tam jest. Ja płynę do łódki.
Gdzie?
No jest łódka zatopiona.
I faktycznie, łódka zatopiona, o
Łódka?
Tam musi coś być.
matko.
Tylko trzeba uważać na glony. O, patrz, to tu jest kunion.
Ja nie...
Kunion pod nami.
Chwileczkę. Ja nie widzę, tu jest za ciemno, tu jest za
Jak wy to widzicie?
Żółty
Jak wy to
ciemno, nie?
aksolot.
widzicie? Jak wy to widzicie?
Ja tam widzę tylko portal zniszczony. Halo, tu jest portal. Halo.
O, ale ciemno pod tą wodą.
Dobra, ej, uciekamy, uciekamy z tą łódką,
Jasne.
Uciekamy mu, uciekamy mu, uciekamy mu, no.
Dawid? Dawaj, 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 uciekamy.
I jakie itemy!
Dawaj, uciekamy. Na wyspę!
Uciekamy, tu, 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 tu.
Ej, co tutaj jest?
O, tu jest zniszczony
Jakie itemy.
Tak, jest, widzę go, widzę go.
portal, zniszczony portal.
To mi to wystarczy.
Damy radę? O, ja cię kręcę, nic nie widzę.
Ja też nic nie widzę.
A, boli.
A.
No!
O, widzę.
4 obsydianu, nie, bez żartów, 4 obsydianu mam.
Dobra.
Czekaj, da się to
Co?
Co?
zrobić? Da radę ogarnąć ten portal?
O, to jest...
Ej, spróbuj.
Nie.
Spróbuj.
Chwila, nie, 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 nie
Kurde,
Masz?
zrobimy go.
mało, mało życia!
Pod wodą!
O, mało
A, boli!
Mało życia!
powietrza, mało powietrza!
Powietrze, powietrze, powietrze.
O!
Szybko, szybko, szybko powietrze!
O.
O!
Dobra, udało się.
Ty, tu jest jakaś wyspa, chodźcie na tą wyspę, chodźcie na tą
No
Dobra, dobra,
wyspę.
ja mam 4, ej, 4 obsydianu, zaraz, zaraz, naprawdę mam niewiele brakuje.
dobra.
Musimy zaraz, jak my zejdziemy cave'a?
Ej, my musimy teraz ten portal zobaczyć, bo ten portal może faktycznie zadziałać.
To jest...
Nie, ale on nie zadziała, bo tam jest płaczący obsydian, a my go nie zniszczymy.
Naprawdę?
Dobra.
Niestety, on nie działa, no, no, no.
A jaki kilof potrzebujemy, żeby zniszczyć?
O nie, tego nie chcę.
Ła, i zapomniałem! O nie, zapomniałem!
<laughs>
I zapomniałem o tym!
Ja nie mogę.
Zapomniał o nagranie!
Nie, nie, nie gadaj. Dobra, weźcie moje itemy.
Nie!
Naprawdę, naprawdę.
Nie, twoje itemy leżą, twoje itemy leżą.
No weźcie moje itemy, ja się zaraz tam do was przyjdę.
To tepnij może.
Ja nie mogę. Tepnij, no już
Ta, ta.
Bierz.
Halo, halo, zapomniałem, oddajcie moje itemy.
nie doszedłbyś tutaj.
Bierz je wszystkie.
Dobra, biorę, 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 biorę.
Coś jest potrzebne?
Ej, chcesz spodnie złote? Patrzcie, złote spodnie, łap. Myk.
Nie no, coś ty.
Nie.
Nie no, weź, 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 załóż sobie.
No to zostawię.
Dzięki!
Tak?
Curse of Blinding.
Myk.
Co to jest? Nie mogę.
Kurs. Nie możesz tego zdjąć! Aaaa!
<laughs>
Ale śmieszek ze mnie, test przyjaźni to był.
Nie, to jest przyjaźni.
<laughs>
I co teraz? Gdzie mamy iść?
Nie mam pojęcia, stary, co ja mam zrobić.
Na liście? Możemy iść na liście, ja nie wiem.
Oj, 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 nie, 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 to jest żart, ja nie chciałem, ja naprawdę, ja nie robiłem tego specjalnie. Ja tego specjalnie zrobiłem.
Zaś zginął. Ej, to powinien być licznik śmierci.
Ja szukam cave'a.
Marek już by przegrał.
No nie, nie, no ja się w to nie bawię.
No, czy Marek już przegrał, no to jest prawda.
Ja się w to nie bawię. Dobra, robimy parkura, parkura z trawy robimy.
Ja nie wiem, czy ja w ogóle raz zginąłem, a Marek to już 10.
Też szukam.
No ty zginąłeś, ja ci cały czas wrzucałem.
Nie ma tutaj cave'a żadnego. Nic.
Ja ci cały czas wrzucałem.
Ej, no nie ma faktycznie tutaj dookoła. Ta wyspa jest też taka beznadziejna, mała.
Pomocy. Pomocy.
Ale, ej, tutaj coś mi się tak świtło. Nie, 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 jednak nie.
Nie ma cave'a.
Nie ma cave'a.
Ja lecę po łódki i wracamy stąd. Nie no, nie słuchajcie.
Nie ma cave'a, no.
Ciężko, ciężko o cave'a do tego. Chociaż chyba, że...
Robimy tego.
Ciężko dziś o lepszy staw.
Co to?
Dobra, a tam? Nie, też nic nie ma.
Tam jest jakaś wyspa.
Ej, a tutaj? A nie, dobra, to nie.
Plan jest taki, że trzeba zrobić łódź.
Kolejna łódź? Czekaj, to ja muszę sobie dorobić.
Przepłynąć. Przepłynąć. Na następną. Nie no, chodź do mnie, chodź do mnie.
To ja sobie muszę... O, dobra, dobra, dobra.
Chodź.
Idę.
Ty, a gdzie jest Bzyku?
Halo, za nami jestem za wami, tylko muszę zdobyć tutaj jeszcze jedną rzecz, która mi tutaj uciekła.
Co jest? O. Jademy. Jademy.
Bzyku, będziemy sprawdzić, czy jest cave. A tam po prawej w wodzie co jest? Co to jest? Kwarc?
Kurde, nic nie widać.
Nie wiem, co to jest. Dobra, nieważne. Płyniemy na... To jest, no to jest też... Ale na wyspie, kurde, nie będzie cave'a. Chyba że to jest wyspa.
No, ciężko. To jest kolejna wyspa? Nie, to jest duże już.
O, halo, widzę was, widzę, widzę, za wami jestem.
Widzę cave. Widzę cave.
Widzisz cave? Widzisz cave?
O, serio?
Tu.
Widzisz mnie?
O, dobrze.
Oka?
Myk.
Musimy.
O, jest coś.
Mamy cave. O kurde, jest! Pa, jaki cave!
Ale stary, tutaj się nie da oddychać.
Dobra, jednak.
O.
Jaki cave! Ale znalazłem.
Da się
A
To duży cave?
oddychać.
nie, czekaj, bo to jest pod wodą.
Ej, duży?
Duży, jak nie wiem, tylko jest pod wodą.
Dobra, idę tam.
Duże, ale jest pod wodą i tu się można utopić.
Nie, ja mam plan. Nie, tu jest już powietrze, znalazłem powietrze.
To takie... Gdzie wy jesteście?
Jest powietrze, widzę.
Jaki cave znalazłem, jasny gwint.
Jaki cave, ej. A nie!
Ej, ja nie widzę. Oho, faktycznie, no tutaj jestem.
O kurde, ale skoczyłem. Ale panika.
Creeper, stary. Creeper.
Ej, idzie się utopić w tym cave'ie.
Ale panika.
Ej, halo, ja też jestem. O matko.
Nie no, ja właśnie...
Ej.
Ja szukam.
Halo, ej, gdzie wy jesteście? Ej, ja
Paweł.
Płyniemy w ten cave.
się utopię. Nie, dobra, nie utopię się.
Paweł, Kaś tu jest.
Ale tu jest ciemno, ale tu jest zimno.
Ja.
No tu nic nie ma. O, nie ma tu powietrza.
Nic nie widzę.
Cofam.
Zimno.
Cofam, powietrze, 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 powietrze.
Ja mam żelazo, ja mam żelazo.
Powietrze.
Ale nie wiem, czy to żelazo coś da.
O.
Pyk.
O, diamenty jakieś może, czy coś, nie?
Żelazo, kurde, muszę brać powietrze.
Ja znalazłem jakiś kanion w ogóle. O matko, dobra, nie wiem, gdzie wy
Napis
Jezus, ile tutaj jest w ogóle
jesteście.
Lazuli.
itemów.
W każdym
Dobra.
To jest...
razie ja znajduję kanion, no i co, jakieś źródełko lawy.
Tak, tam jest kanion, no, tam jest kanion. Chodźmy, no, musimy iść do Netheru. Chociaż... A Boże, jestem w kropce!
Musimy...
O, zabiłem szkieleta.
O kurde, jak to buchło, słyszałem to buchnięcie.
O nie.
<laughs>
A gdzie wy jesteście? Jesteście w tym.
W cave'ie, no.
Ale kanion. Jaki to jest poziom? No diamentowy, diamentowy poziom.
Ja szukam, ja cały czas szukam.
A to jest żelazo.
Kurde, nie da...
Ale żelaza nie chcę, ja nie potrzebuję. <clears throat> Chociaż. Bo jaki jest cel? No cel znaleźć diamenty.
Ja mam żelazo, ja mam żelazo.
O kurde.
Nie no.
Żelazo jest spoko, stary, bo...
A! No zginąłem prawie. No teraz to już nie było kolorowe.
Kurde. Nie, wszędzie widzę te creepery, stary. Jak tutaj?
Cave jest duży, a tutaj nic nie ma i tak.
Boże, jak się przestraszyłem. Dobra.
O kurde, creeper.
O matko, dobra, już nawet jak tu jest ciemno, dobra, nie wiem, gdzie jestem, ale zaraz. Ej, dobra, mamy źródełko lawy. Dobra, udało mi się.
No widzę.
Mamy to, mamy to.
Kurde. Ja na wszelki wypadek zrobię sobie coś takiego.
Widzisz czy nie? Szybko, musimy zrobić tutaj.
A to nie ma nic zielonego, także to jest chillera.
Kaj ty jesteś, Paweł?
Obok lawy, znaczy w kanionie jakby.
Okej.
Wow. Tego
Dobra, ja robię portal, lecimy z tym.
Bo ja słyszę jak kopiesz, ale nie widzę cię.
Teraz patrz, nick.
O, widzę, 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 widzę. Dobra, nice. To jest redstone, jakiś kamień.
No, Bzyku, ty jesteś po prostu po drugiej stronie tego źródełka.
Tak, a tutaj jest też jeszcze jedno źródełko.
No, no, no.
Myk.
Dobra.
Redstone się nie przyda. Redstone nawet nie chcę kopać.
Ciężko dziś o lepszy staw. Czekaj, jak tam przejść do Mareczka? Tędy.
A, bzyku. O kurde, lawa.
No, robię, patrzcie, czekajcie, dobra.
Kurde, nie przejdzie się tędy.
Jestem obok ciebie.
Nie da się przejść, kurde, niektórymi ścieżkami.
Jestem obok ciebie.
To wykop się, przekop się.
Jesteś cały mój.
Cześć. Wow, jaką ty dziuplę też zrobiłeś, co?
Dobra, to jest tak, teraz potrzebujemy tutaj wody. Weź tę wodę, ej, no dobra, mam wodę, miałem wodę, dobra, mam wodę, super.
Idę.
I robimy dziuplę stąd, żeby...
Portalix!
Nie!
Portalix.
Elo. Co ty zrobiłeś?
O nie, dobra, o dobra, ups.
Dobra, ale masz lawę, masz lawę. Ale ja znam jeszcze jedno źródło lawy, jak co. Jest koło nas, niedaleko.
O, dobra, no to super.
Obok nas?
W razie W, tak.
Gdzie?
No dosłownie na drugiej stronie.
Ej, dobra, to pomóżcie mi wykopać, bo tutaj portal robimy, nie?
No.
Na dole, pomóżcie mi to wykopać tutaj.
No tak, no.
Dobra, a co mamy zrobić?
Myk. Tutaj kopać. W tym miejscu, patrzcie. Tu na dole trzeba zrobić tutaj miejsce na portal, pa, tutaj widzisz?
Ja nie rozumieć.
No jest miejsce.
No tak średnio, no ale dobra. Teraz jest.
No jest, nie?
No. O, już.
No i elegancko, jeszcze tutaj.
Już.
Pyk. Jest git! A czekaj, ja wiem, flint, żwirek.
Mam zapalniczkę, spoko, spoko.
A masz, dobra. No ja tu mamy wszystko.
Dawaj portal.
Tylko Dawaj speedrunner.
Czekaj, czy ja dobrze robię portal?
No dobrze robisz.
Dobrze, dobrze, ładny jest.
Ja nie...
Tam na dole jeszcze nie ma.
No ja nie mam tutaj, o. Okej, pyk. A, widzę.
A! Jezu, jak się wystraszyłem.
Nie! Nie, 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 nie wierzę w to.
Nie zepsułeś?
No chyba.
Nie wierzę w to.
Ja.
Nie,
Pokaż drugie źródełko lawy, szybko.
kopię to!
O.
Nie, kopię to, kopię to.
A, z żelaznym kilofem, na pewno to wykopiesz.
No wykopię, no.
Nie wykopiesz.
Nie, nie wykopiesz, nie wykopiesz.
Nie no,
Jeszcze Marek do...
kiedyś wykopię.
Nie no. Nie no, nie no, nie dasz rady.
A, ty się tak na nowo robisz, no dobra. Starałem się, no, starałem się.
Dobra, nowe źródełko lawy. Gdzie ty jesteś, Dawid? Pokaż się.
Tutaj!
Tu, tu? A faktycznie.
Nie.
No epickie jest.
Tam jest niedaleko ciebie, no. Tam jest o wiele większe.
Gdzie jest?
No, jest epickie, jest epickie. Dobra, nowe źródełko lawy.
O.
Stop, zmiana planów.
Ja chyba to byłem. No.
Zmiana plansów. Czekaj, co my robimy?
Ta.
Jaka zmiana planów? Jaka zmiana planów?
Tutaj robimy?
Patrz.
Nie.
Ta, tutaj. Ta, patrz. Patrz, pokażę ci, jak się robi portal.
Zmiana planów?
Tak robią speedrunnerzy.
Jezu, czemu wy tam jesteście?
Tak, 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 tak.
I siup.
Ale jak tak?
Siup.
Ale to się pali to drewno.
Siup.
Ale nie, to drewno. Ojej, oj, co ty?
Dobra.
Aha, faktycznie. Mam to, dobra.
Nie, pali się, woda, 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 weź
No
Czekaj, czekaj.
strzelaj wodę.
przecież drewno się pali, no co ty
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ale ja miałem taki, kurde, no nie wiem, nie potrafię speedrunów robić. A, portal muszę zrobić, ale nie potrafię.
Portal do Netheru. No ale
A wiem,
Jak ty to?
czekaj.
już pamiętam. Tu, tu, patrz. Idealnie się wylewaj, pa.
Pyk. A, faktycha, no.
Ale spami. Pro player, ale spami.
Ale leci.
Oj.
Ale leci.
O, Kalifornia.
Ale oddaje, oddaje.
Odznaję. <chuckles> I góra, nie?
Dawaj, dawaj.
A.
Co jeszcze?
Jeszcze tutaj potrzebujemy, czekaj, źle wodę wylałem.
Tu.
Czekaj, nie, dobrze. Dobrze, czekaj chwilę. Jak tą wodę?
No.
Nie, dobrze wylałem. Tak, i teraz muszę tu, i teraz ostatni tutaj. O, pięknie, dobra.
Jest.
No.
Skończony! Skończony. Dobra, teraz dotykamy, co, trawy. Ja mam tutaj flint and steel.
Myk. Jakiej trawy?
A, czemu to nie działa?
<chuckles> Ty się
Działa! Idziemy?
Ja
podpaliłeś.
Ja!
No ty się podpaliłeś.
zginę od tego.
Co jest nie tak?
Udało się.
Wow, wow.
Ja nie mogę, gdzie my jesteśmy?
Boże, jaka jaskinia!
Jesteśmy. Ej, faktycznie, jesteśmy uwięzieni. Czekaj, czy tu jest coś zielonego?
Dobra, ale udało się, udało się. Nie, no to chyba
Ale czy...
A!
raczej nic nie ma.
Nie, zaraz, pomyślmy. Tu może być coś zielonego, chwila.
Do góry, do góry, do góry, do góry.
Tam jest taki
Ja
Kurde, jakie to są dziury.
las.
zielonego. W netherze zielonego.
Jest taki las. Dobra.
Jakie to są dziury. Nie rób tak! Ty jesteś niepoważny? Nie rób takich rzeczy. Nie rób!
Niszczymy cię.
Dobra, no jest, wyszliśmy i co teraz?
Nie no. Udało się. Koniec! Przeszliśmy ten
Przeszliśmy
No w sumie
najgorszy zielony teren.
Minecrafta.
tak, trafiliśmy do świata, gdzie nie ma zielonego koloru, w sumie wygraliśmy.
Nie ma zielonego, więc możemy przeżyć.
Wygraliśmy, to jest wygrana. To jest wygrana.
Woo! Let's go! No nie, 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 nie. To jesteś taki mądry?
Win strike.
Nie, proszę, zginę. Zginąłem, no miałem dwa serca!
<laughs>
Ale zabawne. Beka, luz.
No to co, żegnamy się, na razie, cześć.
Hello.
Widzowie, trzymajcie się, pa pa!